No i mamy kolejny dzień, pięcioraczki już gotowe, bo zaraz wychodzimy z domu, jedziemy na zakupy, kupić coś, żeby zrobić też coś dla kogoś. Na, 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 pięcioraczki.
Mamo, za dużo tutaj niewiadomych jest.
Tak, ale dlaczego? No przecież wszystko jest jasne. No jak widzisz, zobaczcie widzowie.
Nie mówisz, że jedziemy gdzieś kupić coś dla kogoś.
No dla kogoś, bo ja już niedługo wam...
Gdzie, co i dla kogo?
No ja zaraz wam powiem, bo zobaczcie, o, pięcioraczki cały czas mi tutaj dają. O, dostałam jakąś kawkę tutaj z piankami, to jest gorąca czekolada, moja ulubiona z precelkiem. Ale zobaczcie, co się stało z tą choinką. Chyba w nocy ktoś u was był. To pewnie święty Mikołaj.
Co?
No bo zobacz, co się stało z tymi bombkami. One normalnie lewitują.
Ej, one lewitują.
Jak ty, Krysia, pilnowałaś w nocy? Chyba zasnęłaś przy tym kartonie, bo gdzie jest karton z listami? On po prostu zniknął. Święty Mikołaj go zabrał.
Ej, co jest?
<laughs> Nie no, żartuję. Tak naprawdę nie, to nie był złodziej, bo to byłam ja.
Może to złodziej jakiś był?
Ja mam ten karton, zaraz ci go pokażę, bo patrz, ja go tutaj zaraz wezmę do rączki. I w tym kartonie są listy wasze, bo dzisiaj będziecie miały okazję sami wręczyć te listy prawdziwemu świętemu Mikołajowi. Dzisiaj pojedziemy do jego domku, do jego chatki, w której on mieszka i zobaczycie go oraz panią Mikołajową.
Co?
Będziecie mogli z nim porozmawiać.
On tu mieszka?
No oczywiście on też jest na Berry Avenue i go poznacie, więc musimy pojechać do sklepu, zrobić dla niego babeczki.
No ja nie wiem.
Trzeba jakoś go przywitać i w ogóle zrobimy dla niego babeczki?
Coś mi tu śmierdzi.
Zrobimy? Babeczki? Krysiu? Chcesz babeczki zrobić?
No, zrobię babeczki, ale ja je zjem też.
<laughs> No dobra, dobra. No to jedziemy, słuchajcie, jedziemy teraz autkiem i kupimy jakieś składniki. Pamiętajcie, żeby zamknąć drzwi, żeby ogrzewanie nam nie uciekało. Okej, wsiadamy do auta. Zapraszam wszystkie pięcioraczki. Kubuś niestety dzisiaj z nami nie pojedzie, ale to nic, dlatego że pojechał bawić się z Olusiem i Paulinką. Wiecie, Kubuś jest jeszcze trochę mały, boję się, żeby mógł się przestraszyć świętego Mikołaja, więc za rok...
Mamo, mamo, poczekaj!
Co? Co takiego?
No jeszcze siostra.
A, jeszcze siostra! Mamo, a to jakiś renifer? No to jest taki renifer ozdobny, przecież zdobiliśmy to. Jedziemy teraz do sklepu i kupimy coś, żeby upiec jakieś fantastyczne, dobre babeczki, no bo święty Mikołaj lubi dużo jeść. Zobaczcie, na Berry Avenue cały czas pada, naprawdę jest mega śnieg. No i niedługo naprawdę nas zasypie, jak będzie tak padać co chwilę, no to naprawdę tego śniegu mega dużo spadnie, będziemy lepić bałwana. A co jeśli by nas tak zasypało nagle? Ej, to byłaby tragedia.
Mamo!
Co, Krysiu?
A jak wygląda prawdziwy święty Mikołaj?
Prawdziwy święty Mikołaj ma siwą brodę, taką długą, długie włosy, długą czapkę, jest grubiutki.
On jest taki stary.
No jest stary, ale jest bardzo miły, kochany i kocha wszystkie dzieci, bo przynosi prezenty. Mamo, a lubisz renifery? Bo ja tak. To ci załatwię jednego na święto. O, dzięki. Masz jakieś, nie wiem, wtyki, Możemy mieć renifera, ale prawdziwego nie mamy, no bo one tutaj nie żyją.
Ej, mama!
Co? Co, Krysiu?
A może, bo Mikołaj ma sanie, co nie?
Mikołaj ma sanie?
I ma renifery prawdziwe.
Tak?
To weź, przyjedziemy do niego i weźmiemy jego sanie i odlecimy.
No ja nie wiem, on tylko ma takie moce, żeby latać. Ja nie mam takich mocy.
A masz prawo jazdy na sanie?
Na sanie nie mam prawa jazdy, tylko ma na to tak naprawdę święty Mikołaj. Dobra, chodźcie, robimy zakupy, weźcie też swoje koszyki, musimy powkładać tutaj różne produkty, musimy zrobić jak najlepsze ciasteczka, jakieś dobre jedzonko dla świętego Mikołaja, bo jedziemy go odwiedzić do jego wioski. Zobaczymy sobie, jak on mieszka, gdzie on śpi, gdzie on siedzi, co on robi i jak wygląda cały proces świąteczny, bo to jest naprawdę gorący okres, kiedy on ma bardzo dużo pracy. Jesteście pewnie ciekawe, jak to wszystko wygląda, na jakim etapie są też wasze prezenty. Kupujemy jajka, bo na pewno się nam przydadzą i oczywiście mąkę.
Ja tu wszystko kupuję.
Wszystko bierzemy, tak naprawdę przyda nam się, bo jak pada tyle śniegu, to niedługo nie będziemy mogli w ogóle dojechać do sklepu, więc bardzo dobrze.
Chipsy! Chipsy!
Chipsy też możesz wziąć, chipsy się przydadzą.
Cały koszyk chipsów!
No, ale Krysia, nie przesadzaj, dobrze, bo ja za to płacę, pamiętaj. Dobra.
Cały koszyk chipsów!
Ja cię, ile ty masz tych produktów? Dobra, jedziemy teraz do kasy szybko. Musimy też być w miarę szybko, żeby być jako pierwsi, no bo wiecie, no jest potem kolejka, każdy chce odwiedzić świętego Mikołaja i te kolejki są codziennie, więc chodźcie szybko, dziewczynki, ale <laughs> wózek już zostawcie. Wsiadamy do auta, wracamy do domu, robimy babeczki i zasuwamy. Okej, szybko, jesteście, siedzicie, ruszamy!
Siedzimy!
Chodź, ej, ktoś tutaj nie wsiadł.
Ej, siadać!
Chodźcie, dziewczyny, wsiadajcie, wsiadajcie! Dobra, wszyscy siedzą, siedzą.
Nie będziemy czekać z tymi babeczkami.
No właśnie, bo zobaczcie, dzień leci, teraz dzień też jest krótszy, szybciej robi się ciemno i musimy się pospieszyć, bo jeszcze święty Mikołaj pójdzie nam spać. Mamo, od kiedy Krysia robi zakupy? No, tak naprawdę od dzisiaj. No, pozwoliłam jej trochę tam, wiecie, niech sobie kupiła.
A ty co się pytasz? Kupiłam nam cały wózek chipsów.
No właśnie, to są też dla was rzeczy, nie tylko dla niej oczywiście. Krysia mi pomaga, ostatnio się trochę zmieniła, robi dobre uczynki, a wiecie dlaczego ona robi dobre uczynki?
Mama! Siostra wypadła.
Siostra wypadła? No nie, no ja nie mogę, gdzie jest? Czemu ona klika, żeby wysiąść? Chodź tutaj do mnie. Ja nie mogę. Czy wy nie umiecie usiedzieć? Wy macie jakieś owsiki?
Siadaj, już niedaleko.
Wsiadajcie już, bo musimy dojechać. O, dobra, udało się. No i tak naprawdę Krysia teraz pomaga mi robić różne zakupy, pomaga mi właśnie w takich rzeczach domowych, bo ona teraz robi dobre uczynki, żeby dostać prezenty od świętego Mikołaja. Ona specjalnie tak robi, dlatego jest taka miła, a potem znowu będzie broić, na pewno. Dobra, szybko zasuwamy i musimy zrobić pierniczki. Chodźcie, dziewczyny, wysiadamy.
Proszę, mamo, otworzyłam ci drzwi.
Dobrze, dobrze, ja teraz muszę rozpakować wszystko tutaj do lodówki.
Zamykam drzwi.
Ja zamknęłam jak coś.
Tak jest? Dobrze, dobrze. I tutaj dodajemy.
Nie siostry, ja.
Okej, to zaczynamy robić babeczki. Słuchajcie, nie mamy czasu, więc ja tylko szybko sobie ściągnę czapkę ten, dobra. Jeszcze wejdę tu i ściągnę sobie kurtkę. Dobra, szalik może być i szybko musimy się spieszyć. Robimy babeczki dla świętego Mikołaja. Zobaczcie, jak one pięknie wyglądają. Zabieram produkty, pyk. Uwaga, mam to i idę teraz tu. Więc Krysia, powiedz siostrom, żeby usiadły, a ja szybko przygotuję babeczki. W sensie wy będziecie dekorować.
Dobra.
I to są babeczki dla świętego Mikołaja, powiedz im. I jak skończymy babeczki, to oczywiście zaraz będziemy jechać do świętego Mikołaja. Zobaczymy, jak on mieszka, jak on mówi, jak on się zachowuje. Krysia, ty się na pewno nie możesz doczekać, co nie? Krysia to lubi świętego Mikołaja. Ona trochę nie wierzy, widzowie. A wy wierzycie w świętego Mikołaja?
Mama, ale mi ten, wiesz, święty Mikołaj śmierdzi trochę.
Czemu śmierdzi ci? Nie! Przecież on jest prawdziwy!
Mamo!
Najprawdziwszy!
Ale kto normalny kupuje wszystkim dzieciom na świecie prezenty?
Co? No, jest taki jeden pan i to jest właśnie święty Mikołaj. On kupuje prezenty. A ciekawe, co ci przyniesie. Ja nie wiem, co ty w tym liście napisałaś, bo zobacz, ja tutaj mam. W tym kartonie są wszystkie wasze listy. No i święty Mikołaj powiedział, że macie je przynieść same. No bo on by mógł po nie przyjść.
No ale on spełni wszystkie nasze życzenia?
No chyba tak, jak go stać i jak będzie miał tyle pieniążków, bo ja tam wcale <laughs> nie wiem, co wy tam napisałyście w tych listach.
No bo mama, ja chciałam słonia.
Nie no, słonia, nie no, gdzie? Gdzie my nawet nie mamy miejsca na słonia?
I psa, i kota.
Co za pomysł w ogóle słonia, nie no, masakra.
No ale chciałam też psa i kota i chciałam jeszcze dmuchany zamek z kulkami.
Tutaj... No dobrze, ale czy ty, Krysiu, uważasz, że ty jesteś gotowa na zwierzaka? Będziesz musiała wcześniej wstawać, po pierwsze, wychodzić z nim.
Tak, tak jestem.
Chciałabyś kotka? Albo pieska?
Tak, i sprzątałabym jego kupy.
Ja, ej, no ja jestem w szoku, ej, widzowie, to jest nagrane. Krysia powiedziała, że będzie sprzątała po kotku lub po piesku. No zobaczymy, Krysia.
Ale tylko po zwierzątkach.
No, <laughs> no dobrze, dobrze.
Po siostrach nie.
Okej, słuchajcie, zobaczcie, ja już powoli kończę babeczki, przekładam je i mamy to. Dobra, zrobiłam babeczki, możemy jechać. Jesteście gotowe? Ubierajmy się.
Dobra.
Dobra, zabieram te listy, babeczki też już spakowane. Wsiadajcie teraz do auta i jedziemy odwiedzić święt.
Zamknęłam drzwi, to ja byłam.
Dobrze, dobrze, dobrze. Krysia zamyka drzwi, tak, tak, świetnie.
Nie siostry, ja.
Dobra, odjeżdżamy. Szkoda, że Kubuś nie może być z nami, ale on ma jeszcze tyle lat przed sobą, że na pewno jeszcze nie raz zobaczy świętego Mikołaja, więc on się świetnie bawi z Olusiem i Paulinką. On jest jeszcze na tyle mały, że on w ogóle tego nie rozumie, święty Mikołaj i tak dalej, wiecie, on jest jeszcze malutki. <laughs> Kto tutaj śpiewa choinko ma? <laughs> Krysia, czy to ty? Myślałam.
Choinko ma, choinko ma.
<laughs> Ej, pamiętajcie, że musicie zaśpiewać coś świętemu Mikołajowi, dobrze?
Co? A dlaczego?
No tak. No bo on pewnie będzie chciał, żebyście coś zaśpiewały.
No a ja chcę słonia, no i co?
Dobrze. <laughs> No to musisz mu to powiedzieć.
To on sobie może chcieć, że ja zaśpiewam, ale wtedy chcę słonia.
No dobrze, dobrze, to musisz mu to powiedzieć. Zobaczcie, podjeżdżamy, to jest jego dom. On tu mieszka.
I to nie są prawdziwe renifery. Ej, przy saniach nie ma reniferów!
Jak to? Ej, Krysia, tam nie biegnij, najpierw tutaj wchodzimy. Chodź tutaj.
Ale tam nie ma reniferów!
Chodź tutaj, chodź tutaj do mnie.
Miały być prawdziwe renifery, powiedziałaś.
Ej, to jest pani Mikołajowa. Dzień dobry.
A gdzie jest święty Mikołaj?
No święty Mikołaj pewnie jeszcze odpoczywa, może jakiś obiad miał czy coś i niedługo przyjdzie do ciebie.
Dzień dobry, dzień dobry. Gdzie jest święty Mikołaj?
Dzień dobry. No właśnie, poprosimy, my byliśmy tutaj umówieni, ja dzwoniłam i mamy rezerwację na tą godzinę.
Ja chcę słonia, byłam grzeczna.
Chcemy się spotkać ze świętym Mikołajem. Ona napisała, że święty Mikołaj zaraz przyjdzie. Ale super, Krysia, będziesz miała spotkanie. Zobacz, mamy babeczki, poczęstujemy go. Może gdzieś tutaj odłożę. Proszę, przynieśliśmy babeczki dla świętego Mikołaja. Ale super. Nie skacz, nie wolno skakać po fotelu. Jak ty się zachowujesz? Proszę.
Myślicie, że te prezenty są wszystkie dla mnie za te moje dobre uczynki?
No, ja nie wiem, czy one są dla ciebie. Ja myślę, że dzisiaj nie dostaniecie jeszcze żadnego prezentu, bo dostaniecie 24 grudnia.
Ej, ten wygląda, jakby tu był mały słonik.
Co? Tutaj byłby mały słonik? No nie, ja myślę, że on nie mógłby być zamknięty, przecież on musi oddychać.
Tak. Albo piesek.
Dobra, to słuchajcie, poczekajmy, zamknijmy tutaj i poczekamy na świętego Mikołaja, on niedługo przyjdzie.
Albo kotek.
Uwaga, uwaga, czekamy na świętego Mikołaja, pani Mikołajowa po niego poszła, zamknęły się tamte drzwi i chyba zaraz zobaczymy prawdziwego świętego Mikołaja, także widzę, klikajcie szybko łapeczkę do góry, a wtedy wejdzie do nas Mikołaj. Uwaga, to jest takie oczekiwanie, zawsze całe życie na to czekałam, aż się pojawi święty Mikołaj. <gasps>
Ho, ho, ho! Wesołych świąt!
Święty Mikołaj, dzień dobry! Ojej, to jest spełnienie też moich marzeń.
Cześć dzieci!
Witamy ciebie. Przyjechaliśmy cię odwiedzić, święty Mikołaju.
Witam was. Jakie pyszne babeczki tutaj mamy.
No, takie babeczki upiekliśmy dla ciebie, święty Mikołaju. Moje pięcioraczki chciały cię zobaczyć.
Ależ dziękuję. Dziękuję bardzo.
Ej, patrzcie, jaka Krysia. Krysia aż za nie mówiła, ona nic nie mówi, stoi z tyłu. Zobaczymy, czy ona coś powie do świętego Mikołaja. Dobra, kto pierwszy teraz staje?
Kto tutaj pierwszy przychodzi?
O, dobra, tutaj idzie Oliwka jako pierwsza, zobaczcie, no musisz świętemu Mikołajowi coś powiedzieć, co byś chciała dostać. Święty Mikołaju, ja jeszcze chciałam ci powiedzieć, że tutaj mamy listy, to dla ciebie są listy od nas, proszę bardzo. Tam mamy opisane, w sensie pięcioraczki opisały, co by chciały dostać.
O, dziękuję, dziękuję. Dobrze, przeczytam później.
Dobrze, dobrze, super, ale mega fajnie.
Podobno bardzo była grzeczna tutaj dziewczynka.
No, Oliwka była w miarę grzeczna, można powiedzieć. No była grzeczna. Była grzeczna.
Dobrze, dobrze. Czy jakieś zdjęcia będą robione?
Moje dzieci... Tak, ja już robię. Uwaga, tylko wyciągnę kamerę. Dobrze, już mam, tu zrobię zdjęcie, proszę, ze świętym Mikołajem. O, proszę się odwrócić, halo.
Uśmiech, uśmiech.
Uśmiech, panie Mikołaju, ale super Mikołaj to jest. Jak ona jest wpatrzona w Mikołaja, zobaczcie, jak ona blisko stoi, ona jest w szoku.
Cieszę się. <laughs> Ona się cieszy.
Dobrze, następna.
Uwaga, zdjęcie. Dobra, już mamy zdjęcie i kolejna osoba.
Zapraszam, zapraszam.
Teraz idzie Nikolka. Zobaczcie, Nikolka teraz idzie. I zobaczcie, będzie rozmawiać ze świętym Mikołajem. Wiecie, ja nie chcę im tak przeszkadzać, no bo to są takie prywatne rozmowy. No ale mogę tylko powiedzieć tak od siebie, że była bardzo grzeczna. Nikola akurat była bardzo grzeczna.
No właśnie tutaj słyszałem, widziałem tutaj, że ona była taka grzeczna, grzeczna dziewczynka.
Tak, bardzo grzeczna i myślę, że zasługuje na prezent. Znaczy na to, co napisała w liście. Ona jest też bardzo skromna, więc Nikolka jest super akurat, naprawdę. Znaczy wszystkie pięcioraczki są super, ale Nikola jest bardzo grzeczna. Naprawdę.
Dobrze, zdjęcie jakieś, zapraszam.
Dobrze, już robię zdjęcie, uwaga. Foteczka, proszę odejść, robię Mikołajowi i tutaj się odwróć do mnie. Wskakuj tutaj do Mikołaja, uwaga, robię zdjęcie i pyk, zdjęcie i jeszcze raz, uwaga, dobra, gotowe.
Pięknie, pięknie.
Może iść następna, teraz idzie Zuzia, potem będzie Nela, a na końcu Krysia, patrzcie, Krysia ze Śnieżką przygotowana, ona w ogóle za nie mówiła, czajcie, ona nic nie mówi.
Dobrze, dobrze.
O, tutaj teraz jest Zuzka, to jest Zuzia.
A czy ty byłaś grzeczna dziewczynko?
To jest Zuzia i ona też była grzeczna, święty Mikołaju. Byłam bardzo grzeczna, pomagałam mamie i jej słuchałam. No tak, to prawda, potwierdzam, Mikołaju.
Ale chyba drzwi w domu nie zamykałaś.
No, <laughs> chyba się zdarzało. Ej, ja w ogóle jaka jestem ten, jaka mamusia, nie? Ja muszę za wszystkich tu mówić, jakie one się nagle nieśmiałe zrobiły, takie wycofane, takie wiecie, że już nie skaczą, tylko takie grzeczne, nagle posłuszne. No, nieźle. No dobra, to zrobię zdjęcie. Zuzka, ustaw się. Uwaga, wskakuj na Mikołaja. Tu, uwaga. Dobra, jeszcze z tej strony wam zrobię zdjęcie, jak jesteśmy tutaj. Cały czas zamykałam, pamiętam.
Ho, ho, ho. Następna.
Dobra, to teraz jest Nela. Nela sobie tutaj stoi w kapturku. Nela to jest gagatek, ale grzeczny. Jeszcze jedno zdjęcie już wystarczy, już wystarczy, już nie skacz. Nela to taki mały gagatek. Jej jest wszędzie pełno. Jest szalona, ale też jest grzeczna, naprawdę, święty Mikołaju. Naprawdę.
Czyli grzeczny gagatek.
<laughs> Tak, tak, tak. No tutaj ma swoje za uszami, no ale też robi dobre uczynki. Jeszcze mamy takiego małego, małego brzdąca Kubusia, ale niestety, znaczy nie chciałam, żeby przyjeżdżał do Mikołaja, bo on jest malutki, jeszcze by płakał, <laughs> jakby zobaczył ciebie, Mikołaju. <laughs> Jeszcze by się rozpłakał.
A co ja taki straszny? Gdzie tam?
A ja też mogę zdjęcie z Mikołajem? Ja też byłam grzeczna, Mikołaj.
A proszę, zapraszam na kolanko.
<laughs> Też byłam grzeczna. Ej, dobra, dam tej. Weź, zrób mi zdjęcie. O, weź trzymaj. O, zrób mi zdjęcie i ja teraz stanę obok Mikołaja, proszę zdjęcie. Uwaga, foteczka, o, dziękuję. Proszę pana, a pan nie przytył?
Ho, ho, ho.
No nie wiem. Nie wolno takich pytań.
No to od tych ciasteczek waszych.
Nie wolno takich pytań zadawać. O, już się powoli ściemnia. O, coś mi tutaj dali. Okej, dostałam z powrotem aparat, zdjęcie zrobione. No teraz Krysia. Krysia teraz musi...
Krysia teraz.
Tak, Krysia, chodź teraz, musisz podejść tutaj do Mikołaja. <laughs> Krysia. O, Krysia ma jakiś...
Ale ja nie chcę chyba.
A dlaczego nie chcesz podejść do Mikołaja? Dlaczego ty masz jakąś śnieżkę? Schowaj ścieżkę. Nie wolno rzucać w świętego Mikołaja.
Ty prawdziwy?
No jest prawdziwy Mikołaj, nie, ale nie rzucaj w niego. Musisz powiedzieć, że byłaś grzeczna.
Jestem prawdziwy przecież, Mikołaj.
Słucham, co mówiłeś?
Już nie byłbym sztuczny.
No właśnie, to jest prawdziwy Mikołaj, Krysia, widzisz, możesz mu wierzyć. On jest...
No ja nie wiem.
No zobacz, jaką ma brodę <laughs> prawdziwą. Ma takie
A może to sztuczna, a mogę pociągnąć?
No możesz pociągnąć, <laughs> nie wiem. Nie wiem, czy Mikołaj się zgodzi.
No dobra.
Ale jaki...
No dobra, dawaj.
Ale zobacz, jaki Mikołaj...
Dawaj, dawaj.
Dawaj brodę, dawaj brodę!
<laughs> Jaki Mikołaj ma śmieszny nos.
Ała, nie tak mocno! Nie tak mocno moje wąsy!
<laughs>
Starczy, starczy.
Panie Mikołaju, Krysia ma swoje za uszami. W tym roku trochę broiła, ale ostatnio się poprawiła i wykonuje naprawdę dobre uczynki. Serio. Naprawdę się stara. I ona ogólnie napisała w liście, że chciałaby słonia, psa, kota.
Ja jestem grzeczna bardzo, bardzo grzeczna.
No.
I zasługuję na słonia. A jak nie słonia, no to no rozumiem, że może być za ciężki, zwłaszcza jak ktoś ma nadwagę. Ale, znaczy, przepraszam.
Krysia, co ty gadasz?
Bardzo ładnie pan wygląda. Bardzo ładnie, naprawdę.
No ja myślę, że ty tak ładnie tutaj do mnie mówisz, bo wiesz, to nie można tak nikogo obrażać.
<laughs> Dobra, Krysia, czyli już wie...
Nie, ja robiłam dużo dobrych uczynków. Zamykałam drzwi za siostrami, bo one nie umieją, naprawdę nie umieją zamykać tych drzwi. I ja mamie pomagałam. Na przykład o zakupy dzisiaj z mamą robiłam. Zakupy. A żadna z sióstr nie robiła.
Aha, no tak, no powiedzmy, proszę Mikołaja, można jej wierzyć. Zrobię wam...
Dobra, ja się trochę podsunę. Możesz mi mama zrobić zdjęcie, ale ja nie wiem, to jest
<laughs>
jakieś to dziwne, mama. On jest podejrzany.
Jakie dziwne, no musi być zdjęcie ze świętym Mikołajem, proszę bardzo.
Ale on jest podejrzany.
Nie jest podejrzany, jest prawdziwy, przecież ci udowodniłam. To on, to jest jego chatka, zobacz, jak on sobie tu fajnie mieszka.
Ale brodę to ma i dziadek.
No nie, no już nie przesadzaj. Jest dobrze, już wierzysz w świętego Mikołaja, już wierzysz?
No nie wiem.
No to, no jak nie wierzysz? No przecież siedzi obok ciebie, a ty nie wierzysz mu. Jak możesz tak?
A czemu ma pan taki duży czerwony nos?
No...
Bo ja zimno mi, no i tak zmarzłem, bo ja ciągle latam tymi saniami z moimi reniferami, no i tak, no nos mi marznie.
A może pan pokazać te sanie? Możemy zobaczyć sanie świętego Mikołaja?
Ja nie pokażę, ale renifery to nie, bo są w stajni i odpoczywają teraz po podróży.
Aha, dobrze, dobrze.
Ale zapraszam, możecie sobie zobaczyć.
Chcemy zobaczyć. Wow, to są prawdziwe sanie! Ale ekstra, można do nich...
Ale te sanie to takie... No ja nie wiem, one nie wyglądają magicznie.
Ale fajne są, no zobacz, on takimi saniami wtedy leci, tam u góry go widać, pokazuje się i przyleci do nas z prezentami.
A może pan polecieć teraz w tym momencie, to wtedy uwierzę.
Ale on chyba nie może, wydaje mi się.
No ja nie mogę, bo nie mam reniferów, a to renifery latają.
<laughs> No dobra, panie Mikołaju.
Znaczy mam renifery, ale są w stajni, prawda? One teraz odpoczywają, one też muszą, wiadomo, odpocząć sobie trochę, poleżeć, zjeść coś, wypić.
No muszą zjeść, napić się, co ty myślisz, Krysia? To nie jest tak. No właśnie, ale nie rzucaj śnieżkami, powiedziałam, no.
No dobra, no.
Nie rzucaj Mikołaj śnieżkami.
No ale... No patrzę, czy reaguje, no.
No reaguje, zobacz, on jest prawdziwy. Dobrze, dziękujemy ci, święty Mikołaj, za tą wizytę, że nas przyjąłeś. Mamy nadzieję, że nas odwiedzisz w Wigilię 24 grudnia.
Ho, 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 dziękuję.
Będziemy na ciebie czekać. Przeczytaj nasze listy. A Krysia, przestań rzucać. Ja już muszę stąd...
Przeczytam, przeczytam.
Ja już muszę jechać.
Nie obrzucaj mi sani, koleżanko, bo z tego słonia będą nici.
O, widzisz? Ci Mikołaj grozi, już przestań rzucać. Nie wolno, Krysia. Dobra, ja już muszę ją wziąć na ręce.
Bo ja cię rzucę tą śnieżką.
Chodź. Dobrze, dobrze, to my już odjeżdżamy. Dzięki za wizytę, widzowie, ale była super wizyta w wiosce świętego...
Do widzenia!
Do widzenia!
Wesołych świąt!
Wesołych świąt! Do widzenia! Pa, pa! Dobra, już wracamy na szczęście. Krysia, mam nadzieję, że jesteś zadowolona. Słuchaj, zobaczyłaś prawdziwego...
No tak wiesz, no. Ja jestem zadowolona i będę, jeśli on mi tego słonia przyniesie, ale no.
No dobra, dobra, już wracamy, więc było fajnie, tak wygląda domek świętego Mikołaja. Już musimy mu dać spokój, mamy zdjęcia, zostawiliśmy listy, daliśmy babeczki i zobaczymy sobie, czy teraz do nas przyjdzie. Także dzięki, że oglądaliście i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!